Dzisiaj makijaż będzie na bazie różu w płynie. Takie kolorki od różowego Ponudziaczek i skorzystam z jednego z nich. Myślę, że przełamany taki róż, który na dłoni wygląda. Zacznę od policzków. Na sam szczyt kości policzkowej. Róże w płynie dają taki efekt mokrego makijażu. Bardzo lubię ten efekt. I dołożę odrobinę pudru brązującego, takiego bardziej srebrzyste, aczkolwiek on połyskuje na lekkie złoto. Poniżej różu, odrobinę z drugiej strony będę za chwilkę blendować do góry. Jeżeli twarz nie jest zbyt szeroka, można nawet przeciągnąć tutaj na te nasze pućki. I na powiece również będzie odrobina pudru brązującego i dołożę tego samego różu. Myślę, że nie trzeba za dużo na ruchomą powiekę, a przy samym nosku delikatnie również brązujący puder. Zobaczcie. Nie jest zbyt agresywny, nie jest za mocny. Chwilkę będzie konturówka i rzęsy. Niebieska konturóweczka. Może być bez konturówki też ładnie, ale ja lubię podkreślić oko. I dzisiaj dwie nowości. Róż w płynie oraz puder brązujący. Dołożyłam do tego oczywiście konturówka wodoodporna niebieska. Bardzo mi ładnie z tym różem komponuje i tusz 200% objętości, który uwielbiam ze względu na to, że mam właśnie bardzo delikatne rzęski. Jak się Wam podoba? W nowościach są 4 odcienie róży. Możesz oczywiście zamówić u mnie oraz nowe, piękne pudry brązujące. Zobaczcie, jak się pięknie mienią. Zapraszam Cię.